Życzę wszystkim mieszkańcom Łodzi, żeby jeszcze Łódź była piękniejsza. Tu mamy przestankowy przystanek, pięknie jest naprawdę.
Może nie jest tak ciepło jak w Barcelonie, ale życzymy temu miastu wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku.
Żeby został ten urok, który ma.
I Łódź
była dobrym miastem i dobrym miastem.
Życzymy Łodzi na otwarcie nowego stadionu takiej drużyny jak Barcelona.
Dobrego Sylwestra udanego, z przyjaciółmi, dobrej zabawy.
Wszystkiego dobrego dla wszystkich łodzian.
Zdrowych, spokojnych świąt wszystkim mieszkańcom Łodzi.
Kocham Barcelonę.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich kibiców Barcelony.
Żeby nam się dobrze w naszym mieście żyło.
Zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Łódź jest piękna, Barcelona jest piękna, oby Łódź miała tylu turystów co Barcelona.
Co by znani aktorzy nie mówili o nas źle.
I żeby zawsze była dobra atmosfera w mieście.
Tylu sukcesów co w zeszłym roku życzę Barcelonie no i Łodzi.
Kochamy Łódź!
Serdeczności, radości, kreatywności w dwa tysiące szesnastym dla wszystkich łodzian i koleżanek i kolegów z pracy. Serdecznie życzę.
Uśmiechu, pogody, każdego dnia, słońca.
Jestem z Gdańska i życzę, niech się Łodzi dobrze powodzi w nowym roku.
Dla wszystkich Polaków, dla wszystkich łodzianów przyjechałam na Sylwestra z Danii i serdecznie, serdecznie Was pozdrawiam.
Wytrwałości w zmianach, które obecnie dzieją się na naszych ziemiach, ponieważ są to zmiany wiekowe, które będziemy wszyscy bardzo długo miło wspominać, będziemy z nich korzystać.
Od Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana życzymy Państwu wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dużo sukcesów, dużo pięknych, niezapomnianych chwil w pięknej, bardzo kulturalnej Łodzi. Wszystkiego dobrego.
Życzę Łodzi i łodzianom, żeby w Łodzi było jak najwięcej dróg dla rowerów i żeby Łódź była europejskim rowerowym miastem. Tego życzę Łodzi.
Życzymy wszystkim łodzianom, żeby to miasto rozwijało się i żeby wyglądało tak pięknie jak w tym miejscu, czyli na początku Piotrkowskiej i, i przy pięknej wiacie dla tramwajów. Bardzo nam się tu podoba. Wszystkim życzymy pomyślności i zdrowia. Pozdrowienia z Iławy.